Halo, Stefan, przedstawiam ci żonę pana Antoniego Szulca, tego, który namalował te piękne wiatraki. Ona powie tobie kilka słów o tych wiatrakach.
To są wiatraki ze Śmigla. Śmigiel to jest miasto, które słynie z wiatraków. Nawet sama nazwa pochodzi od śmigi, czyli od elementu wiatraka, albo od śmigaja, czyli młynarza, który pracował w wiatraku. Legenda jest taka, że właśnie w Śmiglu kiedyś było bardzo dużo wiatraków, a Antoni kiedyś był gospodarzem jednego z wiatraków, które w tej chwili się zachowały i są w Śmiglu, i tam miał galerię obrazów w tym wiatraku.
I ile się zachowało tych wiatraków?
No w tej chwili to są tylko dwa zrekonstruowane, także już więcej wiatraków nie ma w Śmiglu. A było podobno przed wojną jeszcze ponad 70.
Jeszcze przed wojną.
Tak. Bo są stare zdjęcia, fotografie, gdzie tych wiatraków było dużo. Może nie wszystkie czynne, ale było ich bardzo dużo.
A może jeszcze kilka słów o miłości męża do tych wiatraków?
<laughs> No na pewno lubił to wszystko, co dało się ocalić od zapomnienia, więc lubił po prostu stare rzeczy i był gospodarzem tego wiatraka w Śmiglu. Oprowadzał po tym wiatraku. Niektórzy tam spali, nawet przyjeżdżali na wakacje. Na dole miał galerię, u góry na lato było takie miejsce, gdzie można było nocować. Więc i dużo wiedział o wiatrakach.
Pięknie dziękujemy.
Jak działają.
A pani ma na imię?
Anna.
Anna Szulc.
Tak.
Tak. Dziękujemy pani Ani ze Śmigla.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.